Kochane dzieci, bądźcie wierne wezwaniu Pana. Nie bądźcie przeszkodą dla Bożych planów. On wiele się po was spodziewa. Słuchajcie mnie. Nie przyszłam z nieba po to, by was zmuszać, ale bądźcie posłuszni moim wezwaniom. Wszystko w tym życiu przemija, lecz łaska Boża w was będzie wieczna. Zdążacie ku przyszłości, w której tylko nieliczni będą oddawać cześć świętemu imieniu Bożemu. Ludzkość zdąża ku przykrej ślepocie duchowej i ja przyszłam z nieba, aby wskazać wam drogę zbawienia. Módlcie się. Jedynie dzięki sile modlitwy możecie zrozumieć moją obecność wśród was. Nie zapominajcie, wy jesteście na świecie, ale nie jesteście ze świata. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.